Dzień dobry, dzisiaj mangowo. Porozmawiamy o mangach od Hanami. Jest to nasze rodzime wydawnictwo, które możecie kojarzyć z takich serii jak Vinland Saga, Monster, Ikigami, Mushishi czy Pluto. Ale my, ja i gość, którego zaprosiłam, nie mogłam <laughs> nie zaprosić Axera do tego odcinka. Skupimy się dziś na tytułach jednotomowych. Chcielibyśmy tym materiałem zachęcić Was do zapoznania się z tytułami od Hanami, bo jest to wydawnictwo, które zdecydowanie zasługuje na uwagę.
No siema, ja gościnnie. Od siebie chciałbym polecić Osiedle promieniste spod ręki Inio Asano. Niektórzy mogą już kojarzyć nazwisko autora, bo jest to ten sam człowiek, który stworzył Dobranoc Punpunie. Jeśli ktoś miał już styczność z twórczością tego pana, z pewnością zauważył, że lubi on zahaczać w swoich dziełach o elementy realizmu magicznego, takie jak wyraźne eksponowanie psychiki bohaterów, czy przeplatanie ludzkich snów z pozornie zwyczajną ludzką rzeczywistością. W Osiedlu Promienistym jest to wyraźnie widoczne. Cały tomik to zbiór kilku pojedynczych historii, które łączy jedna rzecz. Wszystkie dzieją się właśnie w obrębie tytułowego osiedla promienistego. I są to historie, które na pierwszy rzut oka pokazują najzwyklejsze życie najróżniejszych ludzi. Mamy tu wątek o dwóch dziewczynach wracających ze szkoły, mamy historię o mangace, który zawalił deadline, mamy chłopców, którzy oglądają sobie razem gwiazdy, a tłem dla tego wszystkiego są kłamstwa, samobójstwa i rozważania nad sensem własnej egzystencji. W samej mandze jednak szokuje nie tyle sama obecność ludzkich tragedii i problemów, co fakt, że bohaterowie często pozostają nimi kompletnie niewzruszeni. Bo przecież tak wygląda codzienność. Ludzie rodzą się, żyją, kochają się, nienawidzą i prędzej czy później umierają. Tak więc, czy Osiedle promieniste rzeczywiście jest takie promieniste? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. Dodam tylko, że szczegółowe rysunki Inio Asano świetnie współgrają z historiami o takiej właśnie tematyce. Manga jest skierowana raczej do starszych czytelników, tylko że jest to jedna z tych pozycji, które no wyszły dawno temu i może być troszkę ciężko z dostępnością. Obawiam się, że konieczne może być poszukanie używanych egzemplarzy.
Dziennik z zaginięcia autorstwa Hideo Azumiego. Prawdziwa historia autora przełożona na komiks. Historia o tym, jak po cichu wyszedł po papierosy, by żona nie zauważyła i nie wrócił. To znaczy wrócił po kilku miesiącach, a potem znów wyszedł. Ale od początku. Rysunki w tej mandze są całkowicie pozbawione graficznego realizmu, gdyż autor chciał przekazać nam historię pozytywnego nastawienia do życia i nie chciał, aby rysunki były mroczne czy dołujące. Tymczasem sama fabuła zaczyna się od próby głównego bohatera, którym jest autor. Próba ta kończy się niepowodzeniem, dzięki czemu możemy przeczytać tę mangową wersję autobiografii, z tym, że po tym zdarzeniu Azuma nie wraca do domu. Decyduje się na zostanie bezdomnym i od tego momentu zaczyna się opowieść o ciężkim życiu bezdomnego, o tym, jak trudno być alkoholikiem oraz o polowaniu na kiepy, o konstruowaniu przenośnej kuchenki i o tym, jak przetrwać na diecie rzodkiewkowej. Dziennik z zaginięcia jest połączeniem satyry i dramatu. Depresja przedstawiona za pomocą gagów, które idealnie wpasowują się w całość historii. Fabuła opowiada nam codzienność Azumiego, od jego bezdomności przez pracę w gazowni oraz pracę mangaki po pobyt na odwyku. A to wszystko przedstawione z zaskakującą lekkością, przez co wydaje nam się, że przedstawiana jest nam beztroska codziennego życia, co jest abstrakcją, bo to, co przeżywa autor, jest całkowitym przeciwieństwem beztroski. Sporą rolę gra tutaj fakt, że autor potrafi spojrzeć na siebie z perspektywy osoby trzeciej, co sam uważa za podstawę dobrego żartu. I jest to zdecydowanie tomik, który polecam każdemu dojrzałemu czytelnikowi. Zresztą Dziennik z zaginięcia zyskał nie tylko moje uznanie, jest to tytuł nagradzany na całym świecie przeróżnymi nagrodami w przeróżnych kategoriach.
Wędrowiec z tundry autorstwa Jiro Taniguchiego to kolejna kompilacja kilku historii, które tym razem skupiają się na obcowaniu z naturą. Czy to śnieżyca, czy to spotkanie z watachą wilków, czy to konieczność zanurkowania w głębi oceanu, każda z tych sytuacji wymaga od człowieka stanowczych decyzji i działań, bo jeden błąd może kosztować go życie. Jeśli jednak uda mu się przetrwać, jest on bogatszy o nowe doświadczenia. Jest takie popularne przysłowie, co cię nie zabije, to cię wzmocni. I do Wędrowca z tundry pasuje ono wręcz idealnie. Klimatu dodają tutaj oczywiście rysunki autora, które są dosyć realistyczne i takich szczegółowych kadrów z ośnieżonymi górami czy lasami w tym tytule jest całkiem sporo. Tytuł uświadamia czytelnikowi, jak mały i kruchy potrafi być człowiek w kontakcie z naturą. Nie jest to manga pełna akcji, aczkolwiek myślę, że każda z historii na swój sposób wciąga. Swoją drogą w całym zbiorze 6 historii jest jedna, która na pierwszy rzut oka nie pasuje do pozostałych i nijak nie doświadczymy w niej konfrontacji człowieka z naturą. Jednak dlaczego autor umieścił taki rozdział w Wędrowcu z tundry? Myślę, że najlepiej będzie, jeśli sami się nad tym zastanowicie po skończonej lekturze.
Odległa dzielnica, tytuł od Jiro Taniguchiego dla osób lubiących motyw przenoszenia się w czasie.
Nakahara Hiroshi, mąż, ojciec, biznesmen mieszkający w Tokio. Hiroshi wraca z Kyoto ze swojej pierwszej podróży służbowej. Podczas pobytu na dworcu mężczyzna nie czuje się najlepiej i omyłkowo wsiada do złego pociągu, o czym orientuje się, będąc już w trasie. Pociąg nie zmierza do Tokio, a do Kurayoshi, czyli rodzinnego miasta Nakahary. Nasz bohater uznaje, że skoro zaistniała już ta pomyłka, to zamiast czekać bezczynnie na dworcu na pociąg do Tokio, wykorzysta te 2 godziny, by odwiedzić grób swojej matki. W trakcie odwiedzin dochodzi do czegoś nieprawdopodobnego, mianowicie ciało Nakahary zaczyna się zmieniać, zmienia się jego wygląd, ubiór. Okazuje się, że przeniósł się w czasie, wrócił do okresu, kiedy miał 14 lat, by po raz kolejny przeżyć te same wydarzenia, lecz zachowuje swoją wiedzę dorosłego mężczyzny oraz wszelkie wspomnienia z tamtego okresu. A wspomnienia z tamtego okresu okazują się nie być przyjemnymi. Był to czas, kiedy ojciec Nakahary zniknął. Mężczyzna, jako że zachował wspomnienia, ma świadomość, że dojdzie do tego za kilka miesięcy, że jego ojciec bez jakichkolwiek wyjaśnień opuści jego i resztę rodziny, a to bardzo negatywnie przełoży się na zdrowie jego matki, wskutek czego kobieta umrze przedwcześnie. I czy Hiroshi zdecyduje się ingerować w swoją przeszłość, poznać tajemnicę ojca, spróbować uratować rodzinę, tym samym ocalić matkę przed śmiercią? Czy położy na szali swoje dorosłe życie? Czy w ogóle będzie liczył się dla niego fakt, że zmieniając przeszłość silnie wpłynie też na teraźniejszość? Czy może zapomni o swojej żonie i dzieciach czekających w jego linii czasowej na powrót ojca, na rzecz szkolnej koleżanki z nastoletnich lat, koleżanki, w której był zauroczony w czasach szkolnych, która pierwotnie nie zwracała na niego uwagi, lecz teraz jest silnie zainteresowana dojrzalszą wersją 14-letniego Nakahary. W głowie czytelnika pojawia się masa pytań odnośnie możliwych decyzji bohatera. Aby poznać odpowiedzi na te pytania, serdecznie polecam sięgnąć po tę mangę, która dla mnie była najlepszą z mang Taniguchiego, z tych, które miałam okazję przeczytać.
To ja na koniec polecę jeszcze Podniebnego Orła. Podobnie jak w przypadku Wędrowca z Tundry, autorem jest Jiro Taniguchi. Ale tym razem mamy tutaj raczej ciągłą historię rozgrywającą się w erze Meiji, w której to dwóch samurajów podczas swojej wyprawy do Ameryki ratuje dziewczynę z plemienia Oglalów. Sprawy zachodzą tak daleko, że dwójka bohaterów zaprzyjaźnia się z wielkim wodzem i dołącza do plemienia rdzennych Amerykanów. Od teraz ta dwójka jest znana jako Podniebny Orzeł i Wietrzny Wilk. Mamy tu podobny przypadek co w sadze winlandzkiej. To jest zmyśloną, fikcyjną fabułę, ale ocierającą się o wydarzenia, które faktycznie miały miejsce na kartach historii. Co ciekawe, w mandze mamy dość sporo akcji, ale i klasycznego już dla twórczości Taniguchiego piękna natury. Swoją drogą jest to chyba jedna z niewielu mang tego autora wydanych w Polsce, która posiada ciągłą fabułę, więc jeśli chcielibyście zapoznać się z jego twórczością, a nie przepadacie za zbiorami pojedynczych historii, spróbujcie sięgnąć po Podniebnego Orła.
Na zakończenie mam niestety przykrą wiadomość, mianowicie mangi, o których dziś mówiliśmy, wyszły już kilka, kilkanaście dobrych lat temu i na ten moment nie są dostępne w regularnej sprzedaży. Sporą część jednotomówek od Hanami można dostać już tylko z drugiej ręki, ale co pocieszające, nie są to tytuły rozchwytywane na rynku wtórnym, dlatego ceny na ogół nie przyprawiają o zawrót głowy. No i prócz zachęcenia Was do mang Hanami, zachęcam Was również do zajrzenia na kanał Axera, link macie w opisie. Fajny kontencik, polecam. <laughs> A my słyszymy się niebawem.
Purchase your tracks today.